Zabieramy się teraz do zrobienia sukienki. W szóstym rzędzie od zmiany koloru będziemy wbijać się półsłupkami. Zaczepiamy sobie tutaj niteczkę i w każdym półsłupku będziemy wykonywać jeden półsłupek. Przy okazji tą nitkę sobie też będziemy wrabiać i w każdym półsłupku, jest to troszkę ciężko na początku, w każdym półsłupku robimy półsłupek. I tutaj nam już będzie się zaczynać sukienka. I tak całe okrążenie. Okrążenie to zakończyłam, wbijając się oczkiem ścisłym w pierwszy półsłupek. Teraz wykonujemy dwa oczka łańcuszka i w tym samym miejscu słupek, oczko łańcuszka i jeszcze raz dwa słupki w tym samym miejscu. To będzie motyw, który będziemy powtarzać. Czyli dwa słupki, dwa słupki, oczko łańcuszka, dwa słupki. Następnie nawijamy niteczkę, omijamy dwa półsłupki i w trzecim półsłupku robimy dwa słupki, oczko łańcuszka i znów w tym samym półsłupku dwa słupki. Znów omijamy dwa półsłupki, w trzecim półsłupku wbijamy się i robimy dwa słupki, Oczko łańcuszka i dwa słupki. I w ten sposób do końca okrążenia i później jeszcze wykonujemy trzy okrążenia. Czyli w sumie cztery okrążenia wykonamy, dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. Jestem już na końcu tego okrążenia. Zamykam to okrążenie, wbijając się w drugie oczko łańcuszka oczkiem ścisłym. I teraz muszę przejść na tą poprzeczkę tutaj, która składała się z jednego oczka łańcuszka. Przechodzę oczkami ścisłymi. I na tej poprzeczce znów wykonuję dwa słupki. Pierwszy to pierwszy, jako pierwszy słupek to będą dwa oczka łańcuszka. Drugi słupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu dwa słupki. Identyczny motyw, który wykonywałam poprzednio. Nawijam niteczkę i przechodzę od razu tutaj na tą poprzeczkę i znów dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I tak w sumie proszę sobie wykonać trzy rzędy. Ten i jeszcze dwa. Cztery rzędy tego motywu mam już wykonane. Teraz przechodzę do piątego, znów oczkami ścisłymi na tą poprzeczkę i znów wykonuję dwa oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, drugi słupek, jedno oczko łańcuszka i znów dwa słupki. To okrążenie będzie się różniło od poprzednich tym, że będę robiła po tym motywie jedno oczko łańcuszka. Tu nie było oczek łańcuszka, a tu już będę robiła. I znów dwa słupki, oczko łańcuszka Dwa słupki. I tu jest ta zmiana, jedno oczko łańcuszka i znów przechodzimy na tą poprzeczkę z jednego oczka łańcuszka i dwa słupki. I tak zrobimy dwa okrążenia. Teraz następne okrążenie będzie się różniło tym, że za motywem nie będziemy robić jednego oczka łańcuszka, tylko dwa. Czyli znów przechodzimy oczkami ścisłymi tutaj na tą poprzeczkę. Dwa oczka za jeden słupek, drugi słupek, oczko łańcuszka, dwa słupki. I teraz nie będziemy robić jednego oczka łańcuszka, tylko dwa. I tak zrobimy sobie trzy okrążenia. Ostatnie okrążenie wykonałam. Teraz zamykam oczkiem ścisłym i zostało nam już teraz tylko wykończyć sukienkę. Przechodzimy oczkami ścisłymi tutaj na tą poprzeczkę znów. I teraz będziemy robić po osiem słupków na każdej poprzeczce. Dwa oczka łańcuszka. osiem słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem i osiem. Osiem słupków zrobiłam. I teraz tutaj na tą poprzeczkę, pod tą poprzeczką robię półsłupek. I znów przechodzę na tą poprzeczkę, gdzie było jedno oczko łańcuszka i znów osiem słupków.
osiem, pod tą poprzeczką półsłupek. I tak całe okrążenie. Sukieneczkę skończyłam, nitki powrabiałam. Teraz zabieram się za zrobienie kapelusza. Rozpoczynam od magicznego kręgu. Oczywiście pracuję na dwóch nitkach i wykonuję sześć półsłupków. sześć. Zamykam okrąg oczkiem ścisłym. Teraz tak jak zawsze robię po każdym półsłupku po dwa półsłupki. Będziemy mieć dwanaście półsłupków. I dwanaście półsłupków zrobiłam. Zamykam.
Teraz będziemy pracować w ten sposób, że jeden półsłupek, dwa półsłupki. Jeden półsłupek, dwa półsłupki w jednym oczku, w jednym półsłupku, jeden i dwa. I tak całe okrążenie. Zamykam okrążenie oczkiem ścisłym i teraz będziemy, teraz będę wykonywać jeden półsłupek, jeden półsłupek i dwa półsłupki w tym jednym półsłupku. Jeden, jeden, dwa, jeden, jeden i dwa. I tak do końca okrążenia. Wykonałam dwadzieścia cztery półsłupki. Teraz wykonuję następne okrążenie. Jeden półsłupek, jeden półsłupek, jeden i dwa półsłupki, co mi da w sumie trzydzieści półsłupków. Jeden, jeden, jeden i dwa. I tak całe okrążenie. Zamykam to okrążenie oczkiem ścisłym i teraz będę wykonywać trzy okrążenia po trzydzieści półsłupków. W każdym okrążeniu wykonuję jeden półsłupek. I tak trzy okrążenia.
Wykonałam już trzy okrążenia, ale właśnie widzę, że tu jest jeszcze tego za mało, więc muszę jeszcze dorobić następne trzy okrążenia. Po trzydzieści półsłupków. Jak już wcześniej na, wspominałam, na tą figurkę damy nie ma gotowego wzoru. To ja właśnie wymyśliłam sobie sama taki wzór. Dlatego właśnie pracuję metodą prób i błędów, ale myślę, że mi to wyjdzie. Czyli jeszcze wykonuję trzy okrążenia po trzydzieści półsłupków. Wydaje mi się, że to już wystarczy. Okrążenia wykonałam i teraz będę wykonywała ostatnie okrążenie. W każdym półsłupku wykonam po pięć słupków. Jeden mam, dwa, cztery, pięć w jednym półsłupku. Przechodzę do następnego półsłupka i pięć słupków. I tak proszę sobie wykonać całe okrążenie. Kapelusik już skończyłam. Tak się prezentuje. Jak ta laleczka będzie już usztywniona, to później przykleję tutaj włoski, które oczywiście zrobiłam też z włóczki. Kapelusik. A teraz jeszcze ozdobię tą sukienkę. Tutaj dekolt ozdobię falbanką. Będę się wbijać te półsłupki, jak, które są jako pierwsze po zmianie koloru. Te pierwsze fioletowe słupki. Wyciągam. Od razu sobie tą niteczkę będę wyrabiać i na każdym półsłupku Zrobię półsłupek. W każdym półsłupku. Tak przez całe okrążenie. Wbijamy się do każdego półsłupka i wykonujemy półsłupek. Troszkę mi wychodzi ta kulka silikonowa, ale to nic, to się później ją. Do każdego półsłupka się wbijam i wykonuję półsłupek. I tak wykonujemy przez całe okrążenie. Przechodzę do ostatniego okrążenia. Będę robiła falbanki, czyli robię dwa oczka łańcuszka i w każdym półsłupku teraz będę wykonywała pięć słupków. pięć. Przechodzę do następnego półsłupka i kolejne pięć słupków. I tak całe okrążenie. Falbankę skończyłam. Myślę, że dodaję uroku. Na ręce wykorzystałam taki drucik aluminiowy, który właśnie tutaj włożę z jednej, z drugiej strony. I teraz tylko wykonamy szydełkiem rączki i nawleczemy na ten drucik. Zaczniemy od magicznego kręgu i pięć półsłupków.
Zaciskamy okrąg, zamykamy okrążenie pół oczkiem e, ścisłym i teraz będziemy pracować na tym okrążeniu. Będziemy wykonywać po pięć półsłupków. Możemy to robić na okrągło, nie musimy zamykać tych okrążeń, tylko będziemy pracować na okrągło. W początku to jest zawsze troszkę trudniej, ale później jak już to będzie większe, to już później super się pracuje. Robimy na okrągło same półsłupki. I robimy tyle okrążeń, jaka ma być długa rączka. Rękę wykonałam już gotową. Zostawiłam tutaj jeszcze kawałeczek kordonka, żeby przyszyć potem. W identyczny sposób wykonam drugą. Teraz tylko trzeba wykrochmalić i wysuszyć. Ja suszę na plastikowej butelce. Dziękuję wszystkim za miłą współpracę. Dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Jeśli Wam się podobało, to proszę o subskrypcję oraz lajki. I zapraszam na następne moje tutoriale. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.